Siemanko widzowie, to ja, SuperGray, i dzisiaj was nauczę kolorów. Biały, czarny, czerwony, żółty, zielony, niebieski, szary, brązowy, pomarańczowy, fioletowy, różowy, beżowy, bordowy, granatowy, lawendowy, srebrny, złoty, turkusowy.
Biały, czarny, czerwony, żółty, zielony, niebieski, szary, brązowy, pomarańczowy, fioletowy, różowy, beżowy, bordowy, granatowy, lawendowy, srebrny, złoty, turkusowy.
A jeśli spodobał się Wam ten odcineczek, dajcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczyska!